Przed nami razem z koniem Landmeister VDL. Now Maja Kamoda and Landmeister VDL from Poland. 6,62. Clear round time 76.
Klubu Jeździeckiego. Udanie startowała w zeszłym roku w zawodach Respect Energy Open Tour w Warszawie. Landmeister na tym koniu jeździ od niedawna. Koń po gierze Herald od marki Pozawał VDL, wyhodowany w znanej holenderskiej stajni VDL Stut, należy do Adrianny Ostrowskiej. W tym roku drugie miejsce na zawodach regionalnych w Józefinie w konkursie klasy N.